Szczęść Boże, witam. Chciałbym dzisiaj najpierw podzielić się swoim świadectwem i takim doświadczeniem, które mnie dopadło. Mianowicie wczoraj mówiłem o ekstremalnych sytuacjach z naszego życia. Mówiłem o tym, że są takie doświadczenia, są takie momenty trudne, które odzierają nas z fałszu, z nieprawdy, z jakiegoś udawania, które pokazują nam, jacy tak naprawdę jesteśmy. Kiedy człowiek staje wobec jakiegoś problemu, który go przerasta, wówczas z jego serca wydobywa się to, co tak naprawdę w tym sercu się znajduje. I dzisiaj znalazłem się właśnie w takiej ekstremalnej sytuacji. Właściwie pierwszy raz wszedłem w coś takiego. Nie chcę mówić o szczegółach, dlatego że musiałbym powiedzieć o czymś, co dotyczy ludzi, którzy pewnie będą tego słuchali, ale chcę powiedzieć, że stanąłem wobec problemu, który mnie zupełnie przerósł, w którym poczułem się zupełnie bezradny i nie wiedziałem, co zrobić. I może z mojego serca nie wydobywało się jakieś przekleństwo czy narzekanie, ale na pewno zobaczyłem, że pojawił się bardzo duży smutek, taka bezradność i trudno mi było wypowiedzieć słowa Jezu, ufam Tobie i oddać tą sytuację Panu Bogu. Trudno mi było uwierzyć, że Pan Bóg może z tego wyprowadzić coś dobrego. Dlatego zobaczyłem dzisiaj, że jestem człowiekiem małej wiary. Zobaczyłem, że bardzo brakuje mi zaufania, bardzo brakuje mi takiego ufnego oddania się w ręce dobrego Boga, dobrego Ojca. I chcę podziękować Panu Bogu za to trudne doświadczenie, bo ono mi pokazało, jakie jest moje serce. Ono mi pokazało, ile we mnie jeszcze jest przestrzeni, które wymagają nawrócenia, jak bardzo potrzeba mi Bożej łaski, Bożego Słowa. I w tym kontekście chciałbym dzisiaj zatrzymać się jeszcze przy wczorajszym Słowie Bożym. Chociaż dzisiejsze jest wyjątkowe i zachęcam do tego, żeby do niego sięgnąć i, i przy nim chwilę pobyć, rozważyć je, bo jest naprawdę niezwykłe, ale chciałbym wrócić do wczorajszej Ewangelii. Wczoraj czytaliśmy o tym, że Jezus, zanim rozpoczął swoją publiczną działalność, czyli zanim zaczął głosić Królestwo Boże, zanim zaczął głosić dobrą nowinę, to był na pustyni, gdzie był kuszony przez diabła. I ewangeliści Mateusz, Marek i Łukasz zgodnie relacjonują, że był to trudny czas dla Jezusa, gdy Jezus był poddawany takim wyjątkowo trudnym próbom. Dlaczego zły duch atakuje Jezusa właśnie przed publiczną działalnością? Ponieważ diabeł ma nadzieję, że naprawdę złamie Jezusa, że naprawdę uda mu się go pokonać i że Jezus nie rozpocznie swojej publicznej działalności, Że Jezus nie zacznie głosić dobrej nowiny, bo kiedy upadnie, kiedy uda mu się skusić Jezusa, kiedy Jezus ulegnie pokusie diabelskiej, wówczas nie rozpocznie się tak naprawdę zbawienie, dzieło zbawienia. Wówczas Jezus nie zacznie głosić dobrej nowiny, nie zacznie uzdrawiać, nie zacznie głosić Królestwa Bożego, nie zacznie głosić Ewangelii. Więc diabeł ma naprawdę nadzieję, że złamie Jezusa. I dlatego tak piętrzy pokusy, dlatego tak piętrzy problemy, bo ma nadzieję, że wówczas pokrzyżuje plany Panu Bogu. Jest taki fragment w Ewangelii według świętego Mateusza, kiedy Jezus płynie do kraju Gadareńczyków. Mówiliśmy już o tym, co wydarzyło się w kraju Gadareńczyków i o tym, jak Jezus uwolnił dwóch opętanych. Ale ciekawe jest, że kiedy Jezus płynął wraz z uczniami do kraju Gadareńczyków, to nastąpiła wielka burza na jeziorze, taka, że apostołowie się bardzo przerazili. Jak na to należy patrzeć? No właśnie w ten sposób, że jest wielka przeciwność, jest burza na jeziorze, jakby diabeł się wściekał i chciał, żeby Jezus nie dopłynął do tego kraju Gadareńczyków. Diabeł chce udaremnić plan Jezusa, nie chce dopuścić, aby Jezus znalazł się tam w tym kraju, w którym są ludzie opętani, aby Jezus ich nie uwolnił. Więc diabeł piętrzy trudności, wzmaga burze, piętrzy jakby przeciwne wiatry. Po co? Po to, aby pokrzyżować plany Panu Bogu. Co to wszystko dla nas oznacza? Przede wszystkim Słowo Boże chce dodać nam otuchy, chce nas umocnić w tym, że nawet jeżeli zdarzają się nam jakieś przeciwności, piętrzą się trudności, jakieś problemy, to byśmy nie tracili ducha, byśmy pamiętali, że najprawdopodobniej za tymi trudnościami, za tymi problemami, za tymi trudnymi doświadczeniami jest coś naprawdę dobrego. Tak jak w Ewangelii według świętego Mateusza, po tej burzy, która się rozpętała na jeziorze, po tej burzy było uwolnienie dwóch opętanych. Po kuszeniu Jezusa na pustyni była cała Jego publiczna działalność, było wielkie dobro, głoszenie dobrej nowiny, głoszenie Królestwa Bożego, dokonanie dzieła zbawienia. Więc za każdą przeciwnością, za każdym problemem, za każdym trudem, jaki napotykasz w swoim życiu, najprawdopodobniej jest ukryte wielkie dobro, które Pan Bóg chce zrealizować. Dlatego nigdy nie trać ducha, nigdy się nie poddawaj. Pamiętaj, że Bóg jest większy od każdego problemu.